Hej, cześć, siemanko, witam w przeglądzie tygodnia. Zaczniemy od artykułu o Nvidia GeForce Now, która informuje nas, że dodała serię 3080 do swojego abonamentu. Dzięki temu będziemy mogli zagrać w 4K 60 klatkach na sekundę, nawet jeśli nie mamy wystarczająco wydajnego komputera. Jedyne, co musimy zrobić, to zarejestrować się. Nvidia oferuje też darmową godzinę, żeby wypróbować, czy to działa. I nie jest to limitowane do jednej godziny, jest to nielimitowana opcja. Po wygaśnięciu sesji możemy po prostu rozpocząć ją ponownie. Podpinamy swoją bibliotekę Steam, GOG lub Epic, odpalamy grę, którą chcemy i patrzymy, jak to działa, prawda? Do tej pory było to limitowane do 720p, potem podbili rozdzielczość do Full HD, a następnie, tak jak teraz, dodali 3080 do swojego najdroższego planu. Dzięki temu możemy zagrać w 4K 60, prawda, albo w 2K 120, jak informuje Nvidia. Na pewno jest to dobra opcja dla tych, co mają starsze komputery bądź też laptopy. Sam korzystam z opcji streamingowej, jeśli chodzi o Xboxa, nie zawsze człowiek ma czas pójść do salonu, ogarnąć rzeczy, tak to może w trasie podpiąć się telefonem. Jedyne, czego potrzebujemy, to stałego, nielimitowanego, dobrego połączenia internetowego. Przechodząc dalej, Microsoft we współpracy z Disneyem ogarnął niesamowicie wyglądającą konsolkę. Jest to Xbox Series S w wersji przenośnej. Widzieliśmy już takie projekty w przeszłości, między innymi przy PS3, przy Xboxie 360, przy Xboxie One w wersji FAT, tym premierowym. Jednakże zawsze były to projekty fanowskie graczy. Tym razem oficjalnie wydawca nawiązał współpracę z Disneyem, by to zrobić. Co więcej, umożliwia Wam wygranie tej konsoli, jeśli tylko zastosujecie się do przetweetowania paru rzeczy z hashtagiem Disney Rise Xbox Sweepstakes. Akcja potrwa do 28 lipca tego roku. Jeśli wierzycie, że macie jakąkolwiek szansę na wygranie tej konsoli, możecie tam udać się. Link pozostawię pod filmem. No i spróbować, prawda? Może akurat pyknie, a może nie. Oficjalnie Xbox Series S kosztuje 250 dolców, także jest to całkiem niezły deal, jeśli chodzi o granie w Full HD, a nawet 2K przy 60 klatkach. Fakt, że detale są trochę słabsze niż przy najsilniejszej konsoli od Microsoftu, bądź też przy PS5, nie mówiąc już o komputerze, ale nadal jest to całkiem niezły deal, patrząc na cenę, za którą sprzedają tą konsolkę. Sam posiadam, chwalę sobie. W połączeniu z PS5 daje tam to naprawdę dobre combo, które pozwala nam grać praktycznie we wszystko w niewielkiej cenie. Jedziemy dalej. Skyrim po 10 latach doczekał się trybu multiplayer na PC-cie. Jest to wreszcie możliwe dzięki modowi Skyrim Together Reborn. Jest dostępny do pobrania za pośrednictwem witryny Nexus Mod. Jeśli macie tam konto, możecie przystąpić do pobierania. Jeśli nie, konto jest darmowe, polecam założyć. Mają tam mody do dziesiątek gier, nie tylko do tej. Plus posiadają wbudowany menadżer pobierania, który ułatwi nam konfigurację, instalację, a następnie zarządzania wszystkimi modami. Mod oczywiście jest dostępny za darmo, jak większość modów do Skyrima. Pozwala na rozgrywkę maksymalnie dla 8 graczy. Jeżeli będziecie zainteresowani, zostawię Wam linka pod filmem, możecie sobie obczaić, jak to działa, jak zainstalować i jak to wszystko wygląda.
To są szybkie newsy, dlatego jedziemy dalej. W sieci odbiło się echem zdjęcie Cyberpunka 2077 za nieco ponad 10 groszy. Zdjęcie ze sklepu z przeceny w Stanach zostało dodane na Reddicie kilka dni temu. Szczerze nie wiem, dlaczego ta gra została tak zjechana. Fakt faktem, na premierę była dość słaba, była strasznie zabagowana, widać było, że brakuje jej koło roku, tak na spokojne dokończenie. Ja już nawet nie mówię o DLC-kach dodatku do misji, tylko żeby spokojnie siedli, dokończyli wszystkie błędy, dopracowali misje, żeby save'y działały tak jak potrzeba. Pomijając te drobne mankamenty, drobne, duże mankamenty, zwłaszcza przy cenie premierowej, jest to kawał porządnej gry, więc... No ale skończyła jak skończyła, podejrzewam, że będzie to przypadek podobny do Assassin's Creed Unity, który jest okrzyknięty jednym z najgorszych, gdzie po patchach była to całkiem solidna gra, z Cyberpunkiem jest podobnie. Jedziemy dalej, jest to dość emocjonujący news. Ubisoft ogłosiło niedawno, że po 7 lipca posiadacze gier m.in. Assassin's Creed Liberation, jak i starszych odsłon Far Cry'a stracą do nich dostęp. W necie podniósł się laur, to jest standardowe, tak? Jeśli kupujemy jakiś produkt i na Steamie pisze nam kup, a nie wypożycz, to nie ma takiej opcji, że producent za jakiś czas informuje nas o tym, że ten produkt nam odbiera i nie będziemy w stanie go pobrać po tej dacie. Jest to oczywiście oburzające, dobrze, że gracze zbuntowali się przeciwko temu, zaczęli pisać petycje. Ubisoft oczywiście, gdy zobaczyło, co się stało, bardzo szybko wycofało się z tej decyzji. Teraz twierdzą, że chodziło jedynie o dostęp do dodatkowej zawartości, a cała ta, w cudzysłowie według nich, mistyfikacja wynikała jedynie z niedogadania się ze Steamem i z niezrozumienia graczy. Wszyscy wiemy, o co chodzi. Chcieli po prostu zabrać nam gry, które nabyliśmy drogą kupna, nie zwracając nam pieniędzy. Bardzo chamska zagrywka, nie fair. Miejmy nadzieję, że inni producenci i wydawcy, gdy zobaczyli, co się stało, nie będą próbowali takich rzeczy. No i miejmy nadzieję, że samo Ubi pójdzie po rozum do głowy i nie będzie wyłączało serwerów. Co innego wyłączanie serwerów multiplayer po jakimś czasie, kiedy nie grają, bo fakt, że wydawca musi to utrzymać, musi na to wyłożyć pieniądze, z tym się zgadzamy, to nie ma w ogóle dyskusji. Tak, jeśli gra ma 15-20 lat, po co ją dłużej utrzymywać, nie ma problemu. A co innego zabierać z biblioteki zakupiony produkt za pełną cenę i uniemożliwiać jakikolwiek wgląd, wstęp lub też uruchomienie danej produkcji bez oddania pieniędzy. Lecąc dalej, jest to plotka, niepotwierdzone info. Podobno najnowszy Assassin's Creed ma rozgrywać się w czasach Azteków. Szczerze chciałbym, żeby w końcu wrócili do korzeni tej serii i zaczęli robić coś, co faktycznie jest Assassin's Creedem nie tylko z nazwy, a i z rozgrywki. Ostatnie części, jakkolwiek fajnie by nie były i miały bardzo rozbudowaną mechanikę RPG, Olbrzymie mapy, bardzo ładne, Ubisoft ma dobrych ludzi od tego, to akurat im zawsze dobrze wychodzi. No ale jednak nie były to typowe Assassin's Creed, były to bardziej Far Cry'e bez broni palnej. To jest chyba dobre określenie na to, co dzieje się z tą serią ostatnimi czasy. YouTuber związany z Ubisoftem, tak, który już kilka razy w przyszłości miał potwierdzone info na temat nowych części Assassin's Creedów, podzielił się informacją, że następna gra będzie z Aztekami. Czy jest to prawda, czy nie, nie wiadomo, być może będzie to miłe odświeżenie serii, tak jak Far Cry Primal. Jednak no nie będzie to już typowy Assassin's Creed. Lecimy dalej. Mamy tutaj coś dla fanów moddingu. Widzieliśmy w przeszłości już takie konstrukcje, między innymi PS3 z Xboxem 360 zapakowane do budowy z komputerem. Była też taka konstrukcja przy PS2, była taka konstrukcja z Xboxa One. W tej chwili mamy najnowszą jej iterację w czasach PS5, Xboxa Series X. Tylko że tym razem faktycznie możecie ją kupić. Nie jest to modyfikacja jakiegoś użytkownika z Reddita, tylko duża firma, firma Big O, zrealizowała ostateczny zestaw dla graczy, w którym pozwala nam zakupić dwa bardzo wydajne pecety, jeden do grania, drugi do streamingu. Dorzuciła do tego trzy konsole, Switcha, PS5 i Xboxa w najmocniejszej serii Series X. I wszystko zapakowała w ładne, zgrabne pudełko. Szczerze mam wrażenie, że przy takim pudełeczku nie będziecie potrzebowali ogrzewania w czasach zimowej posuchy, gdyż to pudełko jest zdolne wygenerować ponad 2000 watów, także zdecydowanie będzie można zaoszczędzić na ogrzewaniu. No nic, to jest koniec pierwszego odcinka serii Newsów Tygodnia. Piszcie w komentarzach, co Wam się podobało, co się nie podobało, jakie newsy oczekujecie w następnym odcinku. Będzie to seria regularna, co tydzień lub co dwa. Poczekamy, aż te newsy się zbiorą, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No i tak jak mówiłem, no, miłego dnia Wam życzę, dzięki, że jesteście. Siemanko.